Do ogłoszenia wyników pierwszej rundy. Pierwszej rundy pod tytułem Człowiek. Tutaj nagrodą główną był Nikon D czterdzieści X wraz z książką Radość fotografowania. Druga nagroda, lampa błyskowa Sigma E F pięćset D G Super, ufundowana przez Sigma Procentrum, Softbox, ufundowany przez pstryk kropka p l. Trzecia nagroda to czteromiesięczny kurs fotografii w Warszawie lub Krakowie, ufundowany przez Akademię Fotografii. Spójrzmy na laureatów pierwszej rundy. Na trzecią nagrodę otrzymuje Tomasz Juliusz Wojtczak za zdjęcie z cyklu Inni. Nie wiem, czy pan Tomasz jest z nami. Jest. Gratulujemy.
Drugą nagrodą, e, która trafiła do Marcina Liberskiego, zapraszamy Marcina już do nas, e, jest zestaw sprzętu Sigma wraz z softboxem. E, Ja tutaj przekazuję z serdecznymi gratul- gratulacjami nagrodę.
No i wreszcie pierwsza nagroda w tej rundzie, e, którą otrzymał Michał Bojara e, za zdjęcie z cyklu Impresje na temat e, człowieka.
Tą nagrodą jest Nikon D czterdzieści X wraz z obiektywem oraz z książką Radość fotografowania, która powstała przy współpracy z redakcją Fotopolis. Gratulujemy bardzo serdecznie, Michał. Druga runda, temat z bliska. Tutaj naszym jurorem e, oprócz redakcji gościnnie był Wiktor Nowotka e, i jury miało do rozdysponowania e, trzy nagrody. Nagroda pierwsza ufundowana przez Sigma Procentrum, obiektyw pięćdziesiąt milimetrów z ring flashem. Druga nagroda Adobe Lightroom i trzecia nagroda tradycyjnie kurs w Akademii Fotografii. I trzecia nagroda trafiła do...
Jacka Gąsiorowskiego. Aha, pana Jacka nie będzie z nami, więc y, idziemy dalej. Druga nagroda, Paweł Baldauf y, za zdjęcie Niesamowite makro. Pana Pawła też dzisiaj z nami nie ma, niestety nie mógł przybyć.
I pierwsza nagroda znowu do Marcina Liberskiego za cykl Sennik, za cykl trzech fotografii. Ja wspominałam, że Marcin dzisiaj dużo zgarnie.
Gratulujemy Marcinowi. Jeszcze go Państwo zobaczycie.
Tym samym przechodzimy do trzeciej rundy.
Runda trzecia, podróżnik. Również nagrody podróżnicze. Dla pierwszego miejsca jest zestaw każdego podróżującego fotografa, czyli statyw, statyw Giottos i plecak fotograficzny Lowepro. Na drugim miejscu zestaw trekkingowy ufundowany przez The North Face i na trzecim miejscu tradycyjnie kurs w Akademii Fotografii.
W tej rundzie trzecie miejsce zajął Marcin Filipowicz za zdjęcie, zdjęcia właściwie Podróżnik.
Jeśli Marcin bądź też ktoś z rodziny z nami jest, to zapraszamy serdecznie. Ale zdaje się, że nie dotarł. Także możemy przechodzić do drugiego miejsca. Drugą nagrodę otrzymuje Piotr Filutowski za zdjęcie Zostawmy telewizję, świat czeka. Zapraszamy, jeśli jest z nami. Jest z nami dziewczyna Piotra, zapraszamy serdecznie.
Duża nagroda. Gratulacje. Proszę przekazać gratulacje. No i wreszcie pierwsze miejsce, pierwsza nagroda. Małgorzata Skoczylas, cykl Jedziemy. Pani Małgosi nie będzie z nami, z tego co wiem, tak?
E, tym samym przeszliśmy do rundy czwartej, manipulacje. I tutaj zestaw nagród był znowu imponujący. E, pierwsza nagroda ufundowana przez H P, drukarka fotograficzna H P Photosmart Pro dziewięćdziesiąt jeden B dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt, przepraszam. Na drugim miejscu tablet Wacom Intuos trzy i na trzecim miejscu Akademia Fotografii, kurs podstawowy. I poznajmy laureata trzeciego miejsca.
A jest to Tomasz Juliusz Wojtczak. Zapraszamy. Druga nagroda. Sebastian Pająk. Nie będzie go niestety z nami. I pierwsza nagroda Andrzej Marczuk. Zapraszamy.
A tą nagrodą jest, tak jak wspominaliśmy, drukarka, ale E, tak, ale to już tutaj kolegi nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o drukarkę, to tak naprawdę chyba kilku panów musi ją przenieść, bo e, my pasujemy.
Nie, to ja... Tak, to może dajmy na razie dyplom, a drukarkę potem. Gratulacje. Klasyfikacja po czwartej rundzie, co nie jest niespodzianką, gdyż była to ostatnia runda, wskazuje nam również yy, zwycięzców, a właściwie zwycięzcę, ponieważ nagroda Grand Prix jest tylko jedna i otrzymuje ją Marcin Liberski z osiemnastoma punktami. Zapraszamy i gratulujemy.
E, I poprosimy o następny slajd. Marcin otrzymuje po kolei. Najpierw statuetka Grand Prix czteroboju fotograficznego. Gratulujemy. Ale to nie wszystko. Teraz się można sfotografować z dyplomem, potem już nie będzie rąk, więc... Teraz tak. Nikon D dwieście wraz z lampą S B osiemset oraz e, nagroda specjalna od H P. Jest to e, profesjonalna wystawa fotograficzna, indywidualna, e, taka jaką sobie autor wymyśli, wykoncypuje. E, wartość nagrody to jest trzy tysiące złotych. E, wydruki przygotuje Qprint, firma znana na rynku. Zresztą zdjęcia tygodnia, które wiszą tutaj u nas na ścianach w tej chwili w klubie, również wydrukował Qprint w technologii H P, także Państwo możecie sami ocenić. Gratulujemy. I jeszcze to nie wszystko. E, Adobe C S trzy, oprogramowanie, o którym jeden fotograf i grafik marzy, oraz dwuletnie stypendium w Akademii Fotografii w Warszawie. Także gratulujemy bardzo serdecznie, brawa dla Marcina.
Jestem lekko oszołomiony, niemniej jednak bardzo się cieszę i bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz.
Także dziękujemy na koniec wszystkim e, uczestnikom wszystkich rund. E, Gratulujemy laureatom, gratulujemy szczególnie laureatowi Grand Prix. Zachęcamy tych z uczestników, którzy zdobyli te czwarte, piąte, szóste miejsca, żeby się nie zniechęcali. Za rok będzie kolejny wielobój fotograficzny zorganizowany.